Trochę nie nagrywałem, kwestia tego, że zacząłem inne treningi robić. Dzisiaj pokażę taki jeden z tych treningów, które robię ostatnio. Się sporo zmieniło, bo zmieniłem system, no potem trochę o tym opowiem, ale teraz pierwszą serię bez ciężaru robię, kompletnie bez ciężaru, chwytem młotkowym, katowałem ostatnio jakoś 14 dni z rzędu, codziennie po 3 serie nawalałem, bez żadnej przerwy. Zajeżdżało i teraz zrobiłem jeden dzień przerwy, żeby większa moc była i żeby się zregenerować w końcu trochę. No zobaczymy, na ile powtórzeń, kontrolowany ruch. Staram się robić tak pod serię to. O kurna, ale piecze. Nie wiem, czy pomyliłem w obliczeniach się. Możliwe, że się trochę pomyliłem. Coś mi się kurna zamyśliłem się i już się zgubiłem, czy jedno powtórzenie do przodu, czy do tyłu. Pierwsze, czy tam 14 powtórzeń jakoś chyba. Każdy ruch dotykając drążka klaty. Potem trochę ograniczyłem zakres ruchu, ale dalej, żeby się zaliczało wtedy <clears throat> nad brodę. Każdy ruch był nad brodę. Ten ostatni też, chociaż ostatni minimalnie by brakowało i bym nie zrobił całego ruchu.
Muszę policzyć, ile to jest powtórzeń. Miałem taką nadzieję, że dzisiaj, że może 20 powtórzeń jakbym wyrąbał. To by była maksymalna satysfakcja. Taką techniką 20 powtórzeń. Moc. Naprawdę moc. Jeszcze teraz jestem trochę cięższy. Trochę nogi porobiłem. Te 2 kilo przytyłem ponad. Uff, dobra, muszę zobaczyć to. Kolejna seria, odpocząłem z 15 minut nawet. Odpoczynek robię długi, posiedzę sobie na telefonie, coś tam się napiję. <coughs> Jest taki przykładowy trening, który robię ostatnio. Teraz druga seria podciągania. Teraz już nie będę leciał tak pod ilość powtórzeń bardzo. Jeszcze bardziej skupię się na technice i na kontroli ruchu, bo zależy mi tutaj też na takiej precyzji, też pod hipertrofię bardziej niż tak typowo pod wytrzymałość robić. Czyli nie nawalam na pełnej pod ilość powtórzeń, już potem na przykład nie robiłem do klaty, tylko bardziej pod brodę. Więc teraz zrobię mniej powtórzeń. Dużo większy zapas zdecydowanie, żeby trochę więcej tych serii porobić i żeby tak się nie zajechać. Tą serię pierwszą, co zrobiłem, to zrobiłem trochę pod content i też chciałem sobie spróbować, czy będę w stanie zrobić 20 kontrolowanych. A tak jak teraz, to tak mniej więcej robię trening ostatnio, codziennie, to podciąganie. No może trochę więcej powtórzeń, teraz trochę za bardzo odpuściłem, ale tak sobie macham. Robić na pełnej intensywności ciężko by było, żeby robić wtedy tak często to. No nie mógłbym. Więc robię 3 serie z lekkim zapasem na przykład i codziennie. No i jest progres. Pod względem sylwetki No nie rozwiniesz się zbytnio, no. Progresu nie mam praktycznie w ogóle sylwetkowo, nawet na minus. Tak robiąc na takie powtórzenia. Ale zależy mi teraz bardziej na kondycji i ogólnie na takim wyrobieniu. Więc robię na wyrąbaniu. Dla przyjemności też sobie. Tak mi banie, jakoś intuicja mi podpowiada, żebym to podciąganie sobie nawalał. To nawalam i tyle w sumie. Trzecia seryjka, znów długa przerwa była. Pyknę sobie, może to będzie ostatnia z podciągania. No robię mocno na wyczucie. Ostatnio zero planu treningowego, intuicja. Dokąd to prowadzi? Człowiek nawet nie wie, do czego to prowadzi. Mam progres w podciąganiu na wytrzymałość. Może sylwetkowo nie mam, ale też kondycyjnie nawet trochę lepiej od tego podciągania, tak się uzupełnia fajnie. Robiąc na takie zakresy ćwiczenia. Już lekko adaptacja czuję <clears throat> wchodzi z tym pieczeniem. Wcześniej miałem taki problem, że straszny ból. Straszny po tych 15 powtórzeniach. Teraz czuję, że to już lekko się adaptuje. Aż tak bardzo ta pompa nie boli mnie. Czuję, że ona jest, że jest faktycznie potężna, ale psychicznie tak lepiej toleruję to. Może też od tego biegania, od tego cardio, które robiłem.
Fajnie, fajnie się to uzupełnia. Fajnie się robi po tym jednym dniu przerwy wyjątkowo. Dobra, wpadłem na nie najlepszy pomysł, jako że to już jest chyba czwarta seria, żeby sprawdzić mniej więcej, jakiego maksa bym miał, nie robiąc tak idealnie, być może nie idealnie, ale tak dokładnie technicznie, a trochę gorzej z techniką, tak żeby było zaliczone, czyli nad brodę, nie do klaty tu i mniej więcej pełny wyprost. No zobaczymy, czy mi się uda. Wiem, że będzie gorzej, no czwarta seria, jeszcze cały czas wytrzymałościowo robiąc, no to będą, no wynik na pewno będzie gorszy, ale żebym mniej więcej się zorientował, bo jestem ciekaw. Tylko że nie wiem, czy odpowiednio jeszcze odpocząłem, bo czuję pompę w najszerszym dalej. Trochę stresik jest przed serią, ale to dobrze. Już w sumie któryś... Tam pierwszą serię, co robiłem, to też już byłem zestresowany, bo wiedziałem, że lecę na fulla, że próbowałem to 20 nabić. I tak jest i to jest dobrze, bo dodaje mocy. Jak się trochę stresujesz przed serią, wiesz, że ona będzie intensywna. Także zobaczę. Nie wiem, czy techniki nie zrobię, czy to w ogóle będzie do zaliczenia. Jakiś czas temu zrobiłem 26 podciągnięć nachwytem. Nachwytu już nie robię, bo mnie boli łokieć. Coś z łokciem mam od nachwytu. No i to było takie technicznie... No nie do końca, nie? Nie do końca opuszczenie przede wszystkim było. No jeszcze tam nad brodę to było na pewno, ale opuszczenie, nie było tego zluzowania, no nie wiem, czy teraz, no zobaczymy, no. Ach. Dobra. Mogłem w sumie jeszcze trochę odpocząć. Nie wiem, ile to było. Znów mi się w obliczeniach popieprzyło klasycznie. 27 chyba? Czy nie? 25? Może 27? Obstawiałbym Dwa powtórzenia jakbym mógł sobie dodać. Dwa, no dwa, jakoś dwa, może nawet trzy, jakbym był jeszcze bardziej zregenerowany do tego maksa. Patrząc, że to jest czwarta seria, robi to różnicę, naprawdę robi, to jest duża różnica. Tej energii jest mniej. Jestem zadowolony chyba, zależy, ile zrobiłem, bo nie wiem, kurna, w policzeniach, w obliczeniach mi się myli. Już za dużo powtórzę. No to było 26. W sumie nawet zadowolony jestem z tego, no. Patrzyłem technicznie, no trochę ten zakres, potem już w późniejszych powtórzeniach, jeszcze na początku w miarę. No ale nie ma też tego zluzowania tej łopatki. Niby prostuję te łokcie, zwłaszcza na początku, no potem jeszcze lekko mam dalej zgięte je. No więc nie jest to idealnie, no nawet jakby zrobić taką techniką 30 pociągnięć, no to jak sobie myślisz, że robisz, że potrafisz zrobić 30 pociągnięć, no to nie masz takiej, wiesz, że to jest takie trochę naciągane, że zrobisz to 30, ale to nie jest takie gładkie 30, że jakbyś miał robić tak stabilniej to prostować te ręce, puszczać to napięcie trochę na końcu, to byś 30 nie zrobił. Więc nawet jeśli dobije się to 30 taką techniką jak teraz bym zrobił, nie byłbym jakoś na maksa zadowolony z tego. Jakby ktoś zapytał mnie na przykład, czy ile pociągnięć zrobię, to jakbym powiedział to 30, to bym miał nawet takie trochę wyrzuty sumienia, że wiem, że to jest takie 30, ale niby nie do końca, że wtedy prędzej na przykład większa duma jest, jak powiesz, że potrafisz 25, bo wtedy wiesz, że to 25 zrobisz technicznie elegancko, nawet jeśli 30 zrobisz tą techniką trochę gorszą, to 25 potrafisz zrobić tak stabilnie, git, jakbyś miał pokazać na przykład, że robisz 25 pociągnięć, to pokazujesz i jest taki, sam do siebie masz szacunek, że wiesz, że to elegancko jest, stabilnie, a nie na pałę machasz jak najwięcej powtórzeń, żeby zrobić i na tym ci zależy. Także ja jak miałbym powiedzieć, ile pociągnięć potrafię zrobić, to bym powiedział, że potrafię zrobić 25. Mimo tego, że teraz zrobiłem 26 i to było robione po tych czterech seriach, prawdopodobnie taką techniką zrobiłbym 28, może 29, jakby nie te 4 czy tam 3 serie. No to i tak moim zdaniem ja potrafię zrobić 25 pociągnięć takim w miarę, no taką git techniką, taką zaliczoną dosyć sporo, nawet brodę gdzieś tu, zluzowanie wtedy. Te 26 nachwytem, co zrobiłem na przykład wtedy na filmiku, to ja bym nie zaliczyłbym sobie tego.
No bo to co potem? 26 pokazujesz, nawet tak dla samego siebie, pokazujesz, patrzysz na ten filmik, machasz to 26, ale patrzysz, no kurna, wyprostu nie ma do końca, no takie pieprzenie trochę. To tak samo jakby powiedzieć, że się wyciska 100 na klatę, a zrobiłeś tak, o, ruch. Tyle i do góry. I co, wycisnąłeś? Niby wycisnąłeś, no ale nawet nie dotknąłeś, to nawet nie jest zaliczone, nie powinno być to zaliczone. Więc podobny przypadek. Teraz czas na OHP. Czasami robię to OHP, nie zawsze. Jak teraz jestem po dniu przerwy, no to sobie pyknę. Mniejszym ciężarem, chociaż teraz i tak trochę większym, robiłem jeszcze mniejszym. 38 kilo, pomachać sobie trochę. O, jeszcze jakby mnie dobrze było widać tu, to by było fajnie. Spoko mieć też jakieś ćwiczenie push, no bo na samym pull, podciąganiu samym nawet nie zależy mi, żeby sprogresowało to push, te bary i ta klata, tylko żeby przynajmniej to się utrzymało, żeby nie było, że potem znów będzie trzeba wracać, znów będzie zajazd. Przytrzymać tą formę, no może trochę sprogresować. Fajnie by było, wiadomo, ale nawet tak nie liczę na to. O, zmniejszę ciężar, zmniejszę, bo jednak troszeczkę za dużo. Nie chcę się tak przeciążać, bo mam zamiar jeszcze dzisiaj albo pójść pobiegać, albo na orlika. Tylko jest problem, że strasznie kolano mi zajechało coś. Będę musiał to ogarnąć, jakieś ćwiczenia porobię zaraz. Jakoś na mobilność i jeszcze wzmacnia żurawia porobię, wzmocnię dwójki. To też powinno pomóc na kolano, zobaczymy. Ale tego już nie będę nagrywał. Kolejna seryjka, zmniejszam ciężar do 28 kg, więc typowo machanie. Skupienie też na czuciu mięśniowym. Tak sobie macham właśnie w miarę często. Tym OHP i podciąganiem.
Pompa wchodzi. Siostra coś tam gada. Spokoju nie ma. I tak sobie macham, no co. Że coś tam porobię. Ale na ogół tak wyglądały moje ostatnie treningi na przestrzeni ponad tygodnia. Ponad tygodnia codziennie, niemalże codziennie. Nawet te 2 tygodnie jakoś. Podciąganie, robienie tak w taki sposób chaotyczny, ale fajnie się tak robi. Nie widzę potrzeby teraz kombinować i tak skupiać się na tym progresie pod sylwetkę. Mam przyjemność teraz z biegania, z rozwijania się w nożną też grania, no ale muszę kurna to kolano ogarnąć zaraz. Że to tyle. Chciałem pokazać, jak teraz treningi wyglądają moje. Że dzięki za oglądanie i siemanko.